No to kulturny pałac. W takiej Warszawce. Taki coś tu postawili sobie. A wkoło nich jeszcze inne kulturne pałace. Takie jakieś dziwne. Samsungowe pałace, Marriottowe. Wygramy zło, pokonamy zło. Informacje są naszą siłą i tak dalej. Novotel. I kulturny pałac tu stoi. Nasz dar bratniego narodu tutaj postawili. Tak ciekawe to jest. I to by było na tyle, bo nie będziemy tu się rozwodzić. Damy jeszcze odwrotną stronę. Jest tu kulturny pałac. To by było na tyle z kulturnego pałacu.